Cześć, witam Cię w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Ci moją nową roślinę, kolejną z rzędu. <laughs> I pokażę Ci również, jak ją przesadzam. Tym razem jest to oleander. Kupiłem go w Auchan. Auchan, Auchan, nie wiem, chyba Auchan się mówi. Pieniek. On jest na szczepionym pieńku chyba. Tak, to jest szczepione. Chwilę złapię ostrość. Może inaczej. O, widzicie teraz, nie? No, także jest szczepione. I tym razem nie zapomniałem spojrzeć na bryłę korzeniową. I zaraz się zdziwicie, jak to zobaczycie. No, także jest to przewiezione z ES, czyli Hiszpania. Z Hiszpanii, oleander prosto z Hiszpanii. A tutaj jakaś karteczka tam po angielsku, co po włosku, po angielsku i po niemiecku, co tu robić, jak to kupisz, żeby nie zdechło. <laughs> No, także mam, no taki jest dosyć spory nawet. Kosztował 46 zł, sorry. W Auchan, a taki sam, tej samej wielkości w Leroy Merlin, czy jak to tam sobie wolicie mówić, nie wiem. Kosztowało 20 więcej. A był identyczny, dosłownie. Niczym się nie różnił. A 20 droższy aż. Może inny importer czy coś. Jak widać, chcę kwitnąć. Więc fajnie. Ja mu trochę w tym przeszkodzę niestety, w tym kwitnieniu. Ale za to będzie miał lepiej, bo tą, co ma doniczkę, jest troszeczkę mała. I ogarnąłem sobie doniczkę taką z cytrusów, po cytrusach jakiś tam, po mojej starej cytrynie chyba, tej dużej, która nie wiem jaką jest tak naprawdę. No nie pamiętam, tak długo ją mam. <laughs> No, tu mam, o, on się przewrócił. Dobra, także co? Doniczka sporo większa i szersza i większa i w ogóle w każdą stronę. To co, wyjmujemy i teraz doznacie szoku, patrzcie to. To jest piękne po prostu. Ile to ma pięknych korzeni żółtych, świeżych. Super po prostu bryłę korzeniową ma. Tak wygląda dalej drzewko. O, bardzo ładnie wygląda, nie powiem. No. Tutaj kaktusa znalazłem kawałek.
Rozwaliłem. Niechcący. Chyba. Jaką ziemię? Zacznijmy od tego, jaki keramzyt, czyli po prostu moją ulubioną rzecz, jaką się dodaje do roślin. Bo do każdej rośliny dodaję, bo zawsze boję się, że przeleję, bo mam do tego tendencję. Dlatego co? Keramzytu nigdy nie dość. Wsypujemy na dno keramzyt. O. Pyk. Siedzi. Tą doniczkę zabiorę stąd. Ona się jeszcze przyda. No i co? Ziemia to jest jakaś taka kwiatówka. Reklamy nie robię, nie wiem, używam jej, ale wydaje się spoko. 50 litrów to ma pH 5,5, 6,5, więc powinna być git do większości kwiatków. No i co? Ja sobie tutaj ją odwinę, bo już mi się kończy i do Was wrócę. Dobra. Mam odwiniętą. Wsypujemy ziemi na spokojnie do doniczki. Jakiś patyczek tego wywalę. Pięknie. Trochę tą ziemię z wierzchu odrzucę, bo jest taka już stara. Nawet mech lekko ma. Ojej. Się przewraca, muszę. Dobra, oprę tam z tyłu. <laughs> Dobra, no i co? W sumie to tu ułożymy trochę ziemię. Pyk. I wsypujemy z jednej strony. Wsypujemy z drugiej strony. Lekko ugniatamy. Żadnej filozofii tu nie ma. To już mój drugi oleander. Mam jeszcze jeden, zaraz wam go pokażę też. Jak przesadzę, to wam pokażę tamtego drugiego. Malutki jest, dlatego stwierdziłem, że kupię już jakiegoś takiego porządniejszego, większego, wyższego, ładniejszego. I na pniu chciałem, bo tamten jest bardziej krzaczek. A mi się bardziej podobają ogólnie rośliny na pniu. No jak widać, oliwka tam stoi. Oliwka jest na pniu. Tu z lewej. To oleander jest na pniu. Większość roślin, które kupuję, są na pniu. Cytrusy też na pniu kupuję, bo lubię na pniu rośliny po prostu. Do oleandra nie pasuje to za bardzo, bo on bardziej krzakiem jest niż na pniu, ale jakoś tak takie drzewko też mi się podoba, bo były i krzaczki, ale jakoś tak krzaczki mi się tak nie podobały bardzo.
Dobra, ugniotę jeszcze troszeczkę. Dosypiemy na brzeg ziemi. O, pięknie. Super. Ziemię odkładamy. Pokazuję, jak przesadzam. Super. No, także takie drzewko fajne sobie ogarnąłem. A tutaj jest mój stary oleander, wcześniejszy. No, malutki jest, no. Jest malutki po prostu, czekajcie. Postawię go tam. Statyw przestawię, bo tu mało miejsca. Chociaż już trochę roślin stąd wyjąłem dzisiaj. I jeszcze powyjmuję. Ale w międzyczasie nagrywam odcinki, bo jeszcze sadzę różne rzeczy. No i to jest mój wcześniejszy oleander, taki malutki. Oj, taki dotąd. Mniej więcej, no idealnie wielkości pnia tego, więc no, tak do porównania. Oleander stary, a ten większy, już taki ładniejszy, no. Po prostu. No, także jeszcze wyjdę i pokażę Wam. Odsuniemy. I co tutaj? Granacik wystawiony. Jeszcze go tu nie postawiłem w docelowe miejsce, tak samo trójlistną. U agawy wypuściła tego liścia, odczepiła od środka. Tu posadziłem też parę rzeczy. Tu nic się nie zmieniło, cykasa wyjąłem już na stałe. No i tutaj mam też palemki. Tam karłatka, tu karłatka, daktylowiec, tu kolejny daktylowiec. A tam, o tam mam, teraz postawiłem cytrynę i mandarynkę i zaraz do Was się tam się przeteleportuję. Dobra. No i tutaj dzisiaj postawiłem mandarynkę. To jest mandarynka. Obok mamy cytrynkę, mandarynka. Tu mamy cytrynę. I puszczają już świeże listki. To ta ma to takie czarne. To jest aż niesamowite. Jeśli ktoś wie, co to jest, to jaka to jest dokładnie cytryna, to niech napisze, bo mam ciągle zagwozdkę z tym. No i dobra, wracamy. Oczko wodne znowu będzie trzeba czyścić. O, pięknie, już jest całe usyfione. No i co tutaj te roślinki. I tak naprawdę to byłoby na tyle. Wracamy do oleandra. O, teraz Wam pokażę różnicę. Dobrze, między starym a tym nowszym. No, także dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!